Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Mezozoik, wkręcenia w kołem fortuny, wybieranie losowego dinozaura. Zaczynajmy! Dobra, można, można losować. Jest! Normalny dinuś. Startujemy z roz zero procent, waga dwa kilogramy i lecimy. No nie, no na skałę wejdź, głupi dinusiu. Dobra, wejdź tu na sam plan. To jest achibator. Tu jest ciało. O! Ja mam Jutyranusa. Dobra, widzowie, co mamy? Ja cię, dilofozaur! Dilofozaur mnie prawie zabił. Dobrze, że mnie nie zdążył hapsnąć. Dinozaurami. Cerato. Ja się mówię. Ej, bo ja mam krwawienie, ja się z nim nie biję. Idę zjeść dorosłego pachyceratozaura. Wchodzę do środka, żeby mnie nikt nie... dziesięć chyba. No i... Em, nie, gra teraz losuj. No dobra, zalosuj, zalosuj. A później już nie zmieniamy dinozaura. Yeah.
Um, Okej. To za, jak zginiemy pachyceratozaurem pięć razy, to no. <laughs> Nowy dinozaur. No pięć razy zginiemy, to nowy dinozaur. Uuuu, a czemu ja główki nie mogę brać? Co my lubimy? Paproć. Tam była paproć. Zjedzmy paproć. Nasz dinuś rośnie godzinkę. Dobra, ja już mam stówkę. Coś słyszałem. Oh my god. Dużo ciał. I taką fajną jaskinię, gdzie do niej idę właśnie. Prawdopodobnie tam będzie dużo dinozaurów. Ale to będę uciekał szybciej. Mm, no to wizję ja tu muszę włączyć, bo ja tu nic nie widzę. Chodźcie do mnie, bo ja mam tą dobrą miejscóweczkę. Tylko jak się do niej wchodzi, to trzeba mieć załączoną noktowizję. Bo tu dosłownie się nic nie wida, nie widzieć, nie da się widzieć tu nic. Mamy też paproć obok siebie, więc bardzo fajnie. Um... O, widzę cię! O, heh, heh. Chodź tu. O, przywaliłem w ścianę. Chodź tu. Tędy. To jest moja ogólnie ulubiona miejscówka, jak się gra Achibatorem.
I tu sobie możesz... Dobra, ja sobie poodpoczywam chwilę. Dobra, koniec odpoczywania. Um, te? To, to jest konwentator, to on. On chyba jest... O Jezus Maria. Z kolcem to jest chyba medium. Co nam się z łebem dzieje? Jak klikamy E, a nasz kumpel to... Jaki to jest? Też ten sam gatunek. A który ty klikłeś przycisk? Jak? Po co? Ty, bo pod nami jest... C? Ja się widzę. Ten na dole też jest ogromny. Ile masz procent? Ja mam dziewięć. Ja tu nawet wejść nie mogę. O! O! No weź mnie nie popychaj. O! Dobra.
Ile on ma procent? Cześć. E, nasz typek ma dwadzieścia dziewięć procent. Na, na, na czacie klikam tab i, i klikam. Wtedy mi się myszka odblokowuje i klikam czat. I piszę, piszę sobie z ludźmi. Wow, prawie spadłem. Dilo! Di Duże stado Dilo. Duże stado Dilo po drugiej stronie. Chyba. Przechodzę przez rzekę. Run! No idą! No. Yy, chyba wchodził do gó- wchodził pod górkę, widziałem. Yy, są pod tym. Styky acz. O nie! Dobrze! Ranujcie! Ranujmy stąd! Yy, biegnę za tym Nigri. No ja cię! Zablo- zablokowałem się. Oj! Co ci jest? Ty! Wstawaj! <laughs> Okej. Odpocznijmy sobie w krzaku. A pisze? A gdzie jest Igri? O, tu jest. Ty, za plecami! Za plecami są! Słyszałem, jak ryczali. O! Jak można cheatować w grze o dinozaurach?
Um, zapraszam kolejne osoby jakieś. Czy Nig... Ej, bo Nigri zginął! Gonią mnie dilusy! Gonią mnie dilusy! Nie, nie gonią! O! Nigri! Nigri wszedł do grupy jakiś nowy. Aha, ja nie, ja nie, ja byłem w krzaku. Mam szesnaście procent. Cerato! Dorosły! No! Aaaa! Ranet! No i dupa, no i dupa. Kurde! Zginąłem. Ajajaj! trzynaście, e, czternaście minut. Dobra, ja wybieram jakiegoś innego. Co? Mo- mogą e, chcieć. Losuj od nowa. Losuj. Jak? Godzina i czterdzieści pięć minut. Okej. Ale to są filmiki takie. Ej, dużo nawet tym dinozaurem grają osoby. A właśnie wiem. Wiem, ho. M. Ciało? Ciało.
Dobra. Pojedzone trzeba szukać dalej. Co? Ten sam. Ale my chyba nie jesteśmy. A, my jesteśmy kanibalami. My jesteśmy kanibalami. Możemy jeść, możemy jeść siebie. To źle. Właśnie rzeki to są najlepsze miejsca do zgubienia dinozaurów, jak masz coś staminę, to wtedy. Co? No rzeka, że jak przechodzisz przez rzekę, to cię w rzece jak jesteś pod wodą, to się zmniejsza pole widzenia, no i no. Zaraz powinnam być przy tobie. Uciekaj! Ty, bo cerato tu jest dorosły w rzece do całego. Uważaj, uciekaj! Dorosły cerato. A kim ty jesteś? Uważaj, za tym drzewem, za tym drzewem jest dorosły ceratozaur. Tu jest! Ty, bo to jest ten duży. Ucieczka! Tu dorosły cerato. Nie goni. Jak on mnie zabił z pięciu metrów? Jeszcze kolejny dinozaur. Kolejny dinozaur. Kolejny dinozaur. Dinozaur. Może teraz lepiej pójdzie. Właśnie, widzowie, jak chcecie, żebym nagrywał czy coś innego, to piszcie w komentarzach.
Zapraszam dosłownie każdego, e, każdej osoby. Mamy pięć osób w grupie. Pierwsze co to próbuję się z tobą spotkać, a później będziemy chodzić. O, już jedna osoba od nas umarła. Druga osoba od nas umarła. Już mamy, są tylko trzy, cztery? Raz, dwa, trzy. A gdzie jest czwarta osoba niby? M. No, zapraszam, zapraszam ludzi. A co ty zrobiłeś? O, o, konwentator! Dobra, dawaj jeszcze raz. Jocie! Jak się wystraszyłem, a to jest dorosły achibator. Mamy dorosłego achibatora. Mamy w teamie do, dorosłego achibatora. Dobra, widzowie, to już będzie chyba koniec filmiku.